Wyspiarze po świetnym początku ligi złapali zadyszkę. Grając bez dwóch podstawowych obrońców, nie sprostali W S A I B, przegrywając cztery do dziesięciu. Kolejny dobry mecz Multitu kropka P L. Zespół Jorge Alessandro postawił niepokonanej dotąd drużynie Elhad bardzo trudne warunki, mając szansę nawet na zwycięstwo. Jednak specjalizujący się w zabójczych końcówkach zespół Daniela Hapki wygrał pięć do czterech. Ich dorobek pozostaje imponujący – piętnaście punktów w pięciu spotkaniach. W innym meczu trzeciej ligi Radio Plus podejmowało Husarię i po dość wyrównanym meczu wygrało cztery do dwóch. Mariusz Cierliński, Radio Plus. E, witamy Cię serdecznie. cztery do dwóch pokonaliście, podcięliście skrzydła Husarii, ale nie był to łatwy mecz.
No nie był to łatwy mecz, zważywszy na to, że straciliśmy pierwszą bramkę i później trudno nam było się obudzić, no ale przed przerwą udało się strzelić dwie bramki, no i jakoś w drugiej połowie kontrolowaliśmy już przebieg spotkania.
Powiedz, wasz team składa się z samych radiowców?
Nie, jest kilku chłopaków z radia, a kilku chłopaków zaprzyjaźnionych z radiem. No i tak tworzymy razem ten zespół Radia Plus tutaj gdańskiego, gdańskiego oddziału. Jako Radio Plus gramy drugi sezon. Chłopacy tutaj część już grało w zespole Łomża Team, graliśmy już z pięć sześć sezonów, ale jako radio drugi nasz sezon. Wierzymy w awans, walczymy, walczymy o jak najwyższą lokatę. No na razie jesteśmy w środku tabeli, więc jeszcze, jeszcze przed nami ciężkie spotkania, no ale zobaczymy, zobaczymy, walczymy do końca.
Zbyt wielu powodów do radości nie ma póki co mega ambitny lider Husarii. Robert Pałkowski, Husaria. Dzisiaj twoje szarże niestety no, były efektowne, ale cztery do dwóch porażka z Radiem Plus.
No niestety porażka, tak. <laughs> Druga z rzędu, ale zagraliśmy lepiej niż ostatni mecz, także jest, jak, jak jest, jest jakaś nadzieja na przyszłość. Ale no mieliśmy piętnaście minut bardzo słabe i straciliśmy cztery bramki. A w pozostałych ilu trzydziestu, pozostałych trzydziestu pięciu minutach wygraliśmy dwa zero. <laughs>
No i tak to należy sobie tłumaczyć. Yy, powiedz, yy, jesteście już no, długo z nami, długo jesteście w Redboxie. Yy, co się zmieniło w waszej drużynie?
Cały czas są zmiany. Zawodnicy odchodzą, przychodzą. No jest dużo zmian. I ta rotacja nie wpływa korzystnie, bo niestety ciągle musimy się uczyć taktyki i ciągle od nowa, od nowa i no nie jest łatwo.
No, ambicje oczywiście są ogromne, bo tak naprawdę chyba każdy chce awansować coraz wyżej i wyżej.
To prawda. Ambicje są, ale no niestety nie wszyscy awansują. Każdy chce awansować. No i mówię, no trzeba grać dobrze, ale nie, nie jest łatwo, nie? Szczególnie jak jest duża rotacja.
Chciałem serdecznie pozdrowić wszystkich piłkarzy grających w ligach Red Box, nie tylko w Gdańsku, ale w całej Polsce. Mariusz Cierliński, Radio Plus.